Mądrość Ojca Pio.
5 stycznia. Nie wiem, z jakiego powodu Pan Bóg nie okazał mi litości aż dotąd, aby mnie uwolnić od tych cierpień. Wiem tylko, że On nigdy nie czyni niczego bez najświętszych celów pożytecznych dla nas.
Witajcie, kochani. Ojciec Pio wyraża w dzisiejszych słowach wielkie zaufanie do Boga, który wszystko, co robi, czyni mając na uwadze najświętsze cele, które są dla nas pożyteczne. Jakże często o tym nie pamiętamy, gdy nas dotyka jakiekolwiek cierpienie. Jak bardzo potrafimy się buntować, skarżyć na swój los, wygrażać Panu Bogu, a nawet w niektórych przypadkach powątpiewać w Jego miłość, a nawet istnienie. Dzisiejsze rozmyślanie będzie miało na celu uświadomienie nam to nasze wielkie szczęście, że urodziliśmy się i żyjemy w katolickim kraju oraz wdzięczność Bogu, że została nam przekazana wiara. Tak często lekceważymy to nasze bogactwo. Warto się nad tym zastanowić i być może zmienić swoje podejście do niektórych spraw. Powinno być mniej narzekania, a więcej dziękczynienia Panu Bogu za wszelkie łaski, jakimi nas w życiu obdarzył i nadal obdarza. A trudności, doświadczenia, cierpienia to nieodłączna część ludzkiego życia tu na ziemi. Nie zapominajmy jednak o tym, że to ziemskie życie to tylko krótki etap, wstęp do czegoś piękniejszego. Do życia, gdzie nie będzie smutków, łez, oszustw i wszelkiego rodzaju zła. Bóg o nas walczy. Gdy jednak nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Przygotowanie. Gdy jednak nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Przygotowanie.
Jakże powinniśmy dziękować Panu Bogu, iż narodziliśmy się już po dokonanym dziele odkupienia ludzkości. Słowo wypełnienie czasów oznacza szczęście, pełnię łask, jakie przez przyjście Pana Jezusa dostały się nam w udziale. Jakże bylibyśmy nieszczęśliwi, gdybyśmy obciążeni tylu grzechami żyli przed przyjściem Pana Jezusa. Wzbudźmy w sobie akt wiary. Boże mój, wierzę, że jesteś przy mnie obecny i z całą miłością oddaję Ci cześć. Wzbudźmy akt skruchy. Panie, z powodu moich grzechów powinienem być teraz w piekle. Dobroci nieskończona, żałuję z całego serca, że Cię obraziłem. Akt prośby o światło. Mój Boże, przez miłość Jezusa i Maryi, daj mi światło podczas tej modlitwy, abym z niej odniósł pożytek. Odmówmy trzykrotnie zdrowaś Maryjo, aby Maryja wyprosiła nam światło na czas tej modlitwy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Prośmy także o wstawiennictwo i opiekę świętego Józefa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prośmy naszego Anioła Stróża. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prośmy również świętego naszego patrona. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże mój, kocham Cię z całego serca i chcę wypełnić we wszystkim Twoją świętą wolę. Rozmyślanie.
Przed przyjściem Mesjasza w jakimże nędznym stanie ludzkość była pogrążona. Zaledwie w Judei prawdziwy Bóg był znany. We wszystkich innych częściach świata panowało bałwochwalstwo i nasi przodkowie oddawali cześć kamieniom, zwierzętom, demonom. Czczono tyle fałszywych bóstw, prawdziwy zaś Bóg nie był ani kochany, ani znany. A i teraz, ileż jest państw, gdzie tylko niewielu katolików naliczyć można. Reszta to niewierni lub heretycy. A jakże trudno im się zbawić. Do jakiejż więc wdzięczności zobowiązani jesteśmy wobec Boga, iż urodziliśmy się nie tylko po przyjściu Pana Jezusa, lecz i w kraju, gdzie panuje wiara prawdziwa. Panie, dzięki Ci za to. Jak bardzo byłbym nieszczęśliwy, gdybym, mając tyle grzechów na sumieniu, musiał żyć wśród niewiernych lub heretyków. Wiem, mój Boże, iż chcesz mnie zbawić, a ja tyle razy wolałem Cię utracić, tracąc łaskę Twoją. Zlituj się, mój Odkupicielu, nad mą duszą, która Cię tyle kosztowała. Teraz jak zazwyczaj czas na własną modlitwę myślną. Można zatrzymać nagranie i w momencie, gdy będziecie gotowi, uruchomić je ponownie. Gdy jednak nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Niewolnik grzeszy i oddaje się w moc szatana, a oto przychodzi Pan owego niewolnika, aby oswobodzić go przez śmierć swoją. O miłości bezgraniczna, o nieskończona miłości, jaką Bóg człowieka ukochał. Mój Odkupicielu, gdybyś mnie przez śmierć swą nie odkupił, cóż stałoby się ze mną? Ze mną, mówię, co przez swe grzechy tyle razy na piekło zasłużyłem. Gdybyś, mój Jezu, nie umarł za mnie, byłbym zgubiony na zawsze. Nie miałbym nadziei, iż jeszcze kiedy Twą łaskę zdołam odzyskać, że kiedyś w niebie Twą piękną twarz zobaczę.
Drogi mój Odkupicielu, składam Ci dzięki i spodziewam się niebo osiągnąć, aby Ci tam dziękować przez całą wieczność. Żałuję z całego serca, iż Cię przedtem obrażałem. Na przyszłość pozostawiam sobie raczej wszystko wycierpieć, raczej umrzeć, niż Cię jeszcze obrazić. Lecz jak przedtem Cię zdradzałem, tak i w przyszłości zdradzić Cię mogę. Ach, mój Jezu, nie pozwól na to. Nie pozwól, bym miał odłączyć się od Ciebie. Kocham Cię, dobroci nieskończona, i chcę zawsze Cię kochać. I w tym życiu, i przez całą wieczność. Królowo i orędowniczko moja, Maryjo, chroń mnie pod płaszczem swej opieki i uwolnij mnie od grzechu. Pomyślmy o tym przez chwilę. Ponownie można zatrzymać nagranie, by kontynuując ten temat pomodlić się swoimi słowami w myślach. Uczyńmy teraz postanowienie, głównie na dzisiejszy dzień. Zakończenie. Podziękujmy Panu Bogu za otrzymane światła. Wyraźmy zamiar zachowania naszych postanowień. Teraz poprośmy o pomoc w zachowaniu podjętych postanowień. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
To wszystko na dzisiaj, zatem do jutra, a jutro mamy uroczystość Objawienia Pańskiego, zwaną również Świętem Trzech Króli. Szczęść wam Boże. Hej, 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 hej. Do jutra.